Odczuwanie obecności bliźniaczego płomienia. Co powinniśmy wiedzieć na ten temat?
No po pierwsze czuję, jak tak mi się rozszerza czakra serca bardzo i czuję taką bezwarunkową miłość. Takie niesamowite, nieziemskie wibracje. Mam taką scenę, widzę teraz i czuję wręcz. No jakaś istota, czyli rozumiem, że to jest bliźniaczy płomień, tak? Stoi przede mną i kładzie mi rękę na czakrze serca, na sercu właśnie. I taka się tworzy bańka, wielka taka bańka światła bezwarunkowej miłości. Najpierw to jakby rozpływa po moim ciele, że tak pulsuje od czakry serca w inne części ciała, a później się robi taka wielka bańka światła. Ale też widzę teraz, jak na przykład mnie głaszcze po czole, trzyma mnie za rękę, przytula mnie, całuje w policzek. Takie opiekuńcze wibracje, kochające, ale opiekuńcze. I słyszę takie słowa, że jestem tutaj, jestem przy tobie i troszczę się o ciebie, opiekuję się tobą, kocham cię. Z tym, że już mi przychodzą takie przekazy, że to się dzieje na poziomie duszy. Choć też nie zawsze, że to będzie odpowiedź dalej, ale mam pokazaną taką scenę teraz i mam powiedziane jednocześnie, że to, co się dzieje na poziomie duszy, to bliźniaczy płomień nie ma możliwości kontrolowania tego przez logiczny umysł, że to się po prostu dzieje, że dusza chce się spotkać z naszą duszą, tak, z naszą częścią duszy i to się dzieje.
Że jakby on, jego umysł logiczny, on jako człowiek nie ma nad tym bardzo kontroli, no chyba że praktykuje jakieś wychodzenie z ciała i tak dalej, ale to nie mówimy teraz o takim przypadku, tylko po prostu tak jakby to się dzieje automatycznie, bez jego wiedzy i bez jego zgody. Że on nad tym nie może panować i nie może kontrolować. Że on może kontrolować swoje czyny, swoje zachowanie w ziemskiej rzeczywistości. A to, co się dzieje na poziomie duszy, to jest jakby osobna, odrębna cząstka i osobna historia zupełnie. Więc często jest tak, że potrzebujemy pomocy, że potrzebujemy wsparcia i ta dusza się pojawia, ta dusza jest przy nas, ta dusza chce, żebyśmy poczuli jej bliskość, chce, żebyśmy poczuli jej miłość, chce nam dać sił, żebyśmy mogli dalej kontynuować naszą drogę, nasz proces. I ona tam jest. I też mam pokazane, i to jest takie właśnie, to jest pierwszy taki przypadek, gdzie my rzeczywiście potrzebujemy pomocy, to ta dusza wtedy z nami jest, ale to jest na poziomie duchowym. Tak jak mówię, on może nie być świadomy tego, że to się dzieje. I jest też taka scena, którą już widziałam wcześniej, taki kolejny przypadek, kiedy on myśli o nas. Tak, on, mówię bliźniaczy płomień, tak, ale to może być kobieta, mężczyzna, nieważne. Więc bliźniaczy płomień myśli o nas i może sobie coś wizualizować, wyobrażać. I my to wtedy możemy odczuwać tak samo fizycznie w ciele. Ale mam powiedziane, że może to odczuwać osoba, która jest bardziej w żeńskiej energii. Znaczy, to nie musi być kobieta, tylko jakby to odczuwanie tych wibracji dzieje się, odbywa się poprzez tą naszą intuicyjną cząstkę, czyli tą bardziej żeńską energię, tak? Więc jeżeli my przeskakujemy do umysłu, tak, to wtedy nie czujemy tego bliźniaczego płomienia. On może o nas myśleć, ta dusza może przy nas być, ale my jej nie czujemy, bo jesteśmy po pierwsze w umyśle, a po drugie, często jak jesteśmy w umyśle, to tworzymy blokadę wokół swojego serca, wokół swojej intuicji ogólnie i nie przychodzą do nas przekazy, nie odczuwamy tych wibracji. Jesteśmy tak bardziej, nastawieni na ziemskie doświadczanie, tak? To, co czujemy i czego doświadczamy tak w ziemskiej rzeczywistości namacalnej. Więc jakby to się odbywa, czy tak, czy siak, ta dusza tam jest, pojawia się. Możemy odczuć bliźniaka swojego, na przykład jak on nas myśli, czy coś sobie wizualizuje, wyobraża. Ale odczujemy to, jeżeli jest ta nasza cząsteczka intuicyjna aktywna. Jeżeli przechodzimy czysto i wyłącznie do umysłu, że ja postanawiam to i to i to, nie słucham swojego serca, nie słucham intuicji, wyłączam to Wi-Fi intuicyjne, to wtedy jakby wyłączamy się na te wszystkie takie doznania spoza trójwymiarowej ziemskiej rzeczywistości, czyli z tej duchowej rzeczywistości, bo to jest ta duchowa rzeczywistość, która jak najbardziej może być odczuwalna również w fizycznym ciele, tak? Tak samo jak podczas uleczania energią. To jest bardzo często odczuwalne, mimo tego, że uleczanie energią odbywa się na poziomie ciała subtelnego, a nie ciała fizycznego, ale ciało fizyczne też to odczuwa bardzo często. Ale to też w zależności od poziomu tego otwartości na intuicję i na te doznania paranormalne. Więc to są takie, widzę dwie jakby sytuacje. Po pierwsze, że to jest dusza, sama dusza, która odwiedza nas wtedy, kiedy albo ona potrzebuje, albo my potrzebujemy, tak? Ona potrzebuje tej bliskości z nami, my potrzebujemy jej pomocy. Czy na przykład spadają nam wibracje, przestajemy wierzyć w to wszystko, to ona jakby nas odwiedza. Ale też widzę takie przypadki, że na przykład ta dusza jest, a my jej nie czujemy. Bo jesteśmy w umyśle, albo mamy bardzo takie kiepskie wibracje i wtedy nie jesteśmy w stanie działać z poziomu serca i nie odczuwamy tych takich lekkich wibracji, bo dusza to są bardzo lekkie wibracje. Jak działamy na przykład z pozycji ofiary, no to tam trudno jest odczuć te wibracje. To musimy my mieć wysokie wibracje w miarę, żeby to poczuć. Albo musimy, też mam pokazaną taką scenę przed snem właśnie, zanim usypiamy, jak wyłącza się nasz umysł wtedy, jak jesteśmy w stanie takiej naturalnej hipnozy, to wtedy możemy poczuć, jak ktoś nas dotyka po twarzy, na przykład po dłoniach, bo umysł jest wyłączony i jakby przestawiamy się na tą intuicję, jakby już ta brama do tej intuicji jest wtedy otwarta, to jest taka naturalna hipnoza. Mhm.
Co się wtedy dzieje na poziomie duchowym?
Na poziomie duchowym to widzę, że dusze się cieszą, że się łączą. Taka radość wielka. Ale też nie zawsze radość, bo nieraz jest tak właśnie, że jedna dusza, czy ten aspekt jeden, no ma jakieś takie cięższe chwile, to wtedy no dużo takiej troski widzę, że te części duszy jakby dbają o siebie i sprawdzają co jakiś czas, czy często, czy wręcz mam poczucie takie, że one odczuwają, że coś jest z nami nie tak i wtedy jakby odwiedzają nas i sprawdzają i pomagają nam jakby się tak wybić z tego dołka. Taki widzę, jakby wysyłamy sygnał wtedy, że potrzebujemy, bo są takie momenty, że te dusze jakby muszą każda swoje przeżycia mieć i idą tak jakby każda według swojego własnego procesu i to są takie momenty, kiedy czujemy odłączenie od siebie. Ale w momencie, kiedy coś się dzieje, to momentalnie ta druga część odczuwa to na poziomie duszy i łączą się, spotykają się i jakby sprawdzają, czy wszystko jest okej. Widzę takie dbanie o siebie, taką troskę o siebie, taką miłość, tak żeby... No i też przypominanie sobie, że wiesz, że to jest tylko proces, że to jest tylko ziemska rzeczywistość, to nie jest prawda do końca, tak? Więc jakby one sprawdzają, czy na ile my sobie dajemy radę z tą ziemską rzeczywistością. Ale też widzę tak, że nieraz mają taką potrzebę, żeby się spotkać, żeby pobyć w swoim towarzystwie i one się wtedy rzeczywiście spotykają i widzę tak, jakby się tworzy taka jedność, taka wielka kula i taka wypełniona, taka bańka wielka bezwarunkowej miłości. No to jest takie piękne, piękne uczucie. I też widzę, jeszcze jest jedna scena, trzecia, kiedy ja widzę, jak my dochodzimy do unii w sobie i czujemy taką miłość do siebie. I to przeważnie się dzieje jednocześnie u obu aspektów. U jednego może się ustabilizować ta unia już wcześniej, a u drugiego może to jeszcze trwać, ale jakby Jakby widzę na poziomie duszy, to się... No widzę, jakby jeden aspekt trochę podciągał ten drugi. Ten intuicyjny aspekt jakby, on jakby widzę podciąga ten aspekt bardziej w tej energii męskiej. On tak bardziej intuicyjnie do tego podchodzi i jakby dostaje te przekazy i potrafi szybciej odnaleźć ten swój kierunek, a ten aspekt męski tak bardziej instynktownie podchodzi do tego. Co też się sprawdza jak najbardziej, ale tam może być troszeczkę więcej blokad, bo ten instynkt może nam na przykład włączać taki alarm, że coś tu jest nie tak i jakby troszeczkę się dystansujemy. I widzę, jak my dochodzimy do tej unii w sobie, to te dusze to w ogóle taki jakiś taniec odbywają, taki pełen miłości, szczęścia, że nam się udało, że jakby się łączą wręcz, mam poczucie. Ale też widzę później wracają do swojego własnego procesu, do swoich własnych doznań, że te bliźniacze płomienie, którym udaje się być razem w fizycznej unii, to te dusze jakby się tak łączą bez przerwy, one tak jakby się mieszają ze sobą. Ale też widzę, że są takie momenty, gdzie one skupiają się jednak na tych ziemskich doświadczeniach i rozdzielają się, ale jest im łatwiej. Jest im łatwiej się łączyć. Ale to nie znaczy, że te bliźniacze płomienie, które nie są w fizycznej unii, że one się nie łączą na poziomie duchowym, jak najbardziej się też łączą i też się cieszą. W momencie, kiedy dochodzimy do unii w sobie, one się jak najbardziej łączą ze sobą znowu. Ale tam jest więcej takich momentów, że skupiają się na doświadczeniach swoich własnych, tak, bo to jednak wpływa na ich życie, tak, to odczuwanie siebie nawzajem. No właśnie mam przejść do kolejnego pytania, jak to jest w ziemskiej rzeczywistości.
Co się wtedy dzieje na poziomie fizycznym?
No to, co odczuwamy na poziomie ciała subtelnego, może jak najbardziej przechodzić do ciała fizycznego, tak? Może być odczuwalne. Ale tak jak mówiłam, to bardziej odczuwa ten aspekt intuicyjny, aspekt żeński. Mamy te obie energie w sobie i w zależności od tego, do jakiej energii bardziej przechodzimy, czy przechodzimy do tej intuicyjnej, to wtedy czujemy bardziej bliźniaka. Jeżeli przeskakujemy do tej logicznej, to wtedy możemy go nie czuć w ogóle. Ale to nie znaczy, że go nie ma, że ta dusza nas nie odwiedza, że ona o nas nie myśli. To jest tak jakby od nas, jest taką klapkę, która się po prostu przesuwa. Jak przechodzimy do strony intuicyjnej, to czujemy, odczuwamy. Przechodzimy na logikę i mówimy, nie skupiam się na tym i na tym, na tym, nie chcę bliźniaka, nie chcę to, tamto, siamto. To wtedy jakby jest, widzę ten przepływ tych doznań, przepływ tej energii, no niekoniecznie energii, ale jakby jest taką klapkę, która się zamyka i ucina ten przepływ. Ale jesteśmy wtedy tylko i wyłącznie w logice. Widzę tą klapkę, jak jest tak pomiędzy, że jest i logika, i intuicja, to wtedy jest taki balans właśnie. Że my czujemy tego bliźniaka, czujemy jego obecność, czujemy obecność jego duszy, czujemy jego myśli i tak dalej. Aczkolwiek jest też ta logika, która nam pomaga utrzymać balans, że my jakby nie wypadamy z tego swojego życia ziemskiego, z tego toru swojego życia ziemskiego i nie skupiamy się tak bardzo na tych doznaniach duszy, akceptujemy to. Znaczy jakby widzę, że zauważamy to, że to jest, że on tam jest, czujemy tą miłość, ale kontynuujemy dalej swoje ziemskie życie tak neutralnie, nie wchodząc bardzo w te wibracje. Tak, nie ma tej obsesji, nie ma tej tęsknoty. To jest taka czysta akceptacja wszystkiego, że ja, o Jezu, jak taką czuję takie przyjemne wibracje, że akceptuję to, przyjmuję to, ten uścisk tego bliźniaka, tę jego wibrację, tą jego energię, tak? Ale jednocześnie nie rzucam wszystkiego i nie zatapiam się w tych wibracjach, tylko po prostu pozwalam im istnieć, ale jednocześnie kontynuuję swoje życie ziemskie, tak? Że jednak to nie wpływa tak bardzo na moje ziemskie życie. Że jest tam miłość obopólna, obustronna, jest to odczuwanie, Ale nie ma też tego zatrzymywania się w ziemskiej rzeczywistości i przeskakiwania tylko na tamtą, bo dużo ludzi tak robi właśnie. I to jest ten taki fajny balans, który nie wpływa na nasze ziemskie życie. To będę też o to później pytać, ale już mi przychodzą odpowiedzi. Więc możemy czuć ogólnie w fizycznym ciele wszystko. Wszystko to, czego doświadcza bliźniak, wszystko to, co myśli, ale też, czy to jest w jego, czego on doświadcza w ziemskiej rzeczywistości, ale też możemy czuć po prostu samą duszę, samą obecność, samą miłość bezwarunkową. I też możemy czuć dotyk tej duszy. Jak ona nas dotyka, jak nas głaszcze, ale wtedy musimy mieć jakby albo lepsze, wysokie wibracje, albo musimy być w stanie hipnozy. Czyli może to być przed snem, albo w czasie medytacji, albo taki stan naturalny hipnozy, który jest naturalny w ciągu dnia. To wtedy to możemy poczuć. Ale nieraz jest tak, że też będę później pytać odnośnie energii seksualnej, bo też widzę taką scenę, gdzie po prostu to jest jakby o matko, <laughs> jakby taki po prostu tak jakby coś w nas uderzyło w taką wielką siłą i takie bardzo intensywna, taka kula energii, taka, i to jest ta energia seksualna, która właśnie a może aż nas tak wytrącić z równowagi totalnie, bo to jest tak intensywne i tak silne, że po prostu jakby aż widzę tej osoby się kręci w głowie, aż nie może się skupić na tych czynnościach takich codziennych, bo to jest tak intensywne. Więc to też jest to doznawanie tego bliźniaka. I to może być na poziomie duszy, ale też może być takie spowodowane jego myślami albo tym, co robi. Więc, ale o tym będę dalej jeszcze pytać. Więc jakby to wszystko przechodzi. To, co się dzieje na poziomie ciała subtelnego, to przechodzi do ciała fizycznego, ale to, w jakim stopniu my to odczuwamy, to zależy od tego, czy działamy bardziej z tej swojej strony intuicyjnej, czy tej bardziej tej logicznej.
Odczuwanie emocji bliźniaczego płomienia. Co powinniśmy wiedzieć na ten temat?
No jak najbardziej możemy odczuwać wibracje właśnie emocji. Kiedy na przykład jest szczęśliwy, to my czujemy radość, kiedy jest smutny, to czujemy smutek, tak. Jeżeli ma jakąś ciemną noc duszy na przykład, jak na przykład próbuje odciąć połączenie, to też możemy czuć fizyczny ból wręcz, bo wszystko to, co się dzieje na poziomie ciała subtelnego, też jest odczuwalne, tak? Więc jeżeli wyrywamy to połączenie, to my to czujemy.
Że jak najbardziej możemy odczuwać. Mam teraz taką scenę pokazaną jakby i przyszło mi słowo naddusza. Naddusza. Niekoniecznie wiem, co to znaczy i o co w tym chodzi, ale mam teraz pokazaną taką scenę, jak jest taka duża kula światła, która wysyła dwa promienie, a na końcach tych promieni są dwie mniejsze kulki światła. I jakby to, co się dzieje z jedną, to jakby jest przesyłane po tym kanale światła, tym promieniu, to jest tak jakby kanał światła, który mamy, który wychodzi z poziomu czakry korony i idzie do tej nadduszy, tak mam pokazane, i tam się po prostu to wszystko łączy i później jakby prąd przechodzi z jednej strony do drugiej. To, co się dzieje z jednej strony, jakby przechodzi do drugiej. Ale nie dzieje się to tak jakby w linii prostej, bo te dwie kule są jakby tak obok siebie, to nie dzieje się w linii prostej, tylko jakby przechodzi, najpierw idzie najpierw do góry i wraca. Że to jeżeli chodzi o uczucia. A jeżeli chodzi o takie fizyczne doznania w ciele, to jakby widzę właśnie w linii prostej jakby połączenie czakr. Że na poziomie połączenia czakr to są jakieś takie właśnie przesyłane informacje odnośnie tego, co się dzieje ogólnie w naszym życiu i w naszym ciele. I też widzę, że ta naddusza, nie wiem, co to jest tak naprawdę, muszę w tym pogrzebać, to też nie zawsze wysyła te informacje do tej drugiej części. Jakby decyduje, że w tym momencie ta jedna część ma się skupić na tym i na tym i na tym i nie wysyła tych informacji. Jakby widzę, zatrzymuje przepływ.
Że jakby ona decyduje to, że jak my poprosimy, że chce wiedzieć to i tamto, to jakby dochodzi ten przepływ do nas. Przepływ tych informacji, tych wibracji. A jeżeli na przykład chcemy się bardziej skupić na swoim życiu takim ziemskiej rzeczywistości, to możemy, tak jakby jest odgórnie blokowany ten przepływ, ale to też pochodzi od naszej intencji. Ale też nie zawsze widzę, że czasami to jest dla naszego dobra. Żebyśmy nie byli tak przebodźcowani na przykład, bo to też by było niedobre, jakbyśmy odczuwali wszystko to, czego doznaje bliźniaczy płomień, tak? To nie jest dobre. No to by było wtedy to przebodźcowanie, więc jakby jest tam kontrola nad tym. Ale widzę, że czasami to jest tak intensywne, że czujemy. O ile jesteśmy otwarci właśnie, żeby odczuwać to, bo czasami nie jesteśmy otwarci, nie chcemy. Są takie bliźniacze płomienie, które nie chcą się w to angażować, nie chcą w to wchodzić, blokują ten proces, tak? Wtedy jest jakaś tam blokada właśnie. Ale też widzę, odgórnie jest blokowany i jak mamy się skupić na sobie, jak jakby dobrze idziemy w dobrym kierunku w swoim życiu, to tam też jest taka odgórna blokada, że jednak nie musimy tego odczuwać, co odczuwa drugi bliźniak, żeby to nam pomogło iść do przodu i skupić się na sobie. Ale zawsze tak na zasadzie intencji możemy poczuć to, co czuje bliźniaczy płomień, a nieraz czujemy, nieraz to jest tak intensywne, że czy chcemy, czy nie chcemy, to i tak czujemy to. I to widzę na zasadzie, na poziomie czakr bardziej. To się dzieje tak, że to nie bardzo przechodzi przez tą nadduszę, tylko to, co się dzieje na poziomie czakr, to jest odczuwalne. Ale wtedy czujemy na przykład taki ból albo dyskomfort i wiemy, że to nie jest nasze po prostu, że to jest jakieś coś z zewnątrz. Szczególnie to jest takie właśnie bardzo intensywne, widzę na poziomie czakry serca, na poziomie czakry splotu słonecznego i na poziomie czakry sakralnej. One są takie bardzo intensywne, bardzo wyczuwalne właśnie.
Że jak coś się dzieje, co jest związane właśnie z tymi czakrami, to tak jakby widzę, w takiej linii prostej są połączone te bliźniaki. To jest odczuwalne momentalnie. I tutaj jakby mniej mamy wpływu na to. Tylko po prostu czujemy, że to nie jest nasze. Odczuwamy to, ale wiemy, że to nie jest nasze.
Dziękuję bardzo i zapraszam na indywidualne sesje channelingu, hipnozy kwantowej, hipnozy regresyjnej i bioenergoterapii. Do usłyszenia!